Cześć, witajcie w Ugotowani T V. Dzisiaj będzie krótki film instruktażowy, jak przygotować różę ze skórki pomidora. Taka róża może służyć za dekorację do wszelkiego rodzaju sałatek, dań. Zobaczcie, bo przygotowanie jej jest naprawdę bardzo proste.
Mamy tutaj jednego pomidora, musimy go teraz obrać ze skórki i musimy pamiętać, żeby robić to ostrym nożem i bardzo delikatnie, żeby ta skórka nam się nigdzie nie poprzydzierała. Możemy skórkę odsączyć z nadmiaru soku poprzez wciśnięcie go w papierowy ręcznik. Najlepiej jest rozwinąć sobie tą skórkę na desce, żeby nam się później nie plątała. I zaczynamy od zwijania od samego brzegu do środka i dołączamy kolejne elementy. Można włożyć sobie kciuka do środka i po prostu owijać dookoła skórkę z pomidora, przy czym uważajcie, róbcie to bardzo delikatnie, bo ona naprawdę jest bardzo cieniutka. I teraz na koniec musimy przewrócić to na drugą stronę. I nasza róża z pomidora jest gotowa. Możecie ją wykorzystywać do dekoracji wszelkich potraw.